Manu. O, hej, to jest ten twój widz najlepszy.
O. No. To dokładnie ten, no.
On ci dał dziesięć tysięcy subów.
O, dokładnie tak to ten, właśnie on był.
Jedziemy z nim. On powiedział, że dzisiaj pogra z nami trochę. Lecę.
Chyba z Polakami gramy, tak mi się zdaje.
Nie wiem. Daj Boże, żeby nie.
Dawaj boosta, dobra.
Nie abusa, nie? Dobra, to ja tu wrócę. Muszę się cofnąć do środka.
A, fake, dawaj, o.
O Jezu.
Dawaj, nasz, nasz, dawaj, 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 dawaj.
Nasz zdąży?
Ładnie.
Poczekaj, podam mu. Ach! Kurde.
Dawaj, teraz twoja kolej.
Dobra, przyjmuję.
No, zrąbałem poprzednim.
Oj, dobra, nie trafiłem, za szybko.
Trafiałem.
Dobra. Muszę.
Jeszcze dasz radę?
Kurde, bus. Piękny strzał, mordo.
Dawaj, gościu. Dobra, ja wracam do tyłu.
Dobra, czekaj. Dobra, blok jest.
Nic, nic nie widzę.
O Jezu. Jadę. Nie trafiłem.
No szkodzi. Mhm.
Za krótka. Pięknie. Dobra, lekko cofnę. Lecę. O Jezu.
Ale dorzutka. Uuu, prawie samobój.
Dobra. O Jezu, nasz się minął tu z piłą.
Jestem. A, nie trafiłem.
Brawo. Ale szybki mecz fajny, takie lubię. Ja to są...
Jest!
Brawo. Eee, Kamilowski.
Uh.
Będzie Ukrainie? Coś takiego chyba.
Stawowy, Newkajtek. Nie wiem.
Malinowski.
Malino.
Kamilowski. Malinowski jest piłkarz ukraiński, więc wiesz.
Stanowski.
Dobra, jedziesz.
Dobra, jadę. O.
Jadę.
Zabrał mi boosta jeszcze skubaniec.
Nie ma. Kurde, nie ma. Nasz nie trafił.
O nie.
Próbuję wracać.
Mało boosta, strasznie mało.
Dobra. Dobra, jestem na bramie. Okej. Biorę. Brawo. Dobry wyjazd, jestem z tyłu. O Boże!
Ojej.
Nasz dobi. Lecę.
Leć, leć.
Jeszcze raz środek. Ale piękna wrzuta, nie ma nikogo.
Uuu.
Gościu przyjął busy pozbierać nam, czaisz? Pod bramę.
A niech se bierze.
Moja.
Niech se bierą ile chcą.
Ajajaj, za szybkie to było wszystko.
Ale zrąbali.
Dobra, będę wjeżdżał w to. O Jezu.
Lecę, lecę.
Dobra, odpuszczam. Mm.
Mm. O Boże.
O nie, mnie trafił.
Dawaj, nasz, nasz.
Ładnie nasz nawinął. Ładnie.
Dobra, twoja. Albo jednak nie. Możesz jechać do przodu.
Czekaj, zobaczę co on zrobi, co nas zrobi. Plecy uważaj, dobra. Bo tylko w ostatniej chwili skręci, bo myślałem, że ci będzie chciał wtrybić, nie?
Dobra.
Trochę źle to wybiłem. Brawo, moja. Piękny strzał.
Nie ma.
Ajajaj.
Dawaj! Uuu.
Piękne podanie. Ło, kurde, ale szybkie, dobrze powiem ci, bo ja po busta pojechałem do nich, ale żeś tu zapierniczył.
No, no. Ładnie.
Dobrze, ogień, ogień. Świetnie.
Ładnie, wyszło. Podańska.
Dobra, jedziesz. Eee, on jedzie, dobra.
Jo. Niech leci.
Czekaj, dobra, wyjedź. Nice. Mhm. Aj.
Dobra, ja sobie wrócę po pusta.
O Jezu.
Dobra, dobra, no spokojnie.
On ten. Zostaw ostatniego. Dobra, a to on.
No to gościu jest, wiesz? Boże.
Nice. Dobra, dawaj. Piękne podrzucone.
Ha, walnęli się.
Poczekam, poczekam.
Dobra, stopowałem.
O Jezu, lecę.
O nie.
Kurde, ale przewiał. Dobra, wracam.
O Boże, co oni robią? <laughs>
Bierzesz. Ładne. Ja pierdzielę.
Nie.
Ach. Blisko. Ładne, ładne to było.
Jeszcze raz.
Czekaj, bo on tu leci.
<laughs> Boże, czy widziałeś to?
O gościu, co mi wydupił.
Jak go, jak go wywijało. Może nie trafił. Dobra, gdzie jest nasz? Boże? Na suficie nas jest.
Gościu jeździ, chce mnie rozwalić. Boże, co on robi?
Boże? Z sufitu od nas się odbił chłop. I poleciał tam. Jak on ma osiemnaście punktów. <laughs>
Czekaj. O, wyczekane. Rozwaliłem ich jeszcze na koniec. Dobrze, Essa.
G G, elegancko pierwszy meczek. Poszli.
Nice.
Naleźli.
No ogólnie ładnie to porobiłeś.
No, nie powiem.
<clears throat> Serio, gościu, ile ma? osiemnaście punktów, co ty gadasz?
No teraz ma czterdzieści, teraz ma.
Aha. Serio, a gościu latał zarąbiście.
<laughs> No, nie powiem.
No trzeba go wziąć.
Czy, czy wiem, czy on zarobiście lata? On po prostu, on po prostu se poleciał.
Choć nie, no może jo, latał dziwnie, jo, może.
To jest jakbyś do piłki leciał, też byś tak poleciał.
Może jo, masz rację.
Gorzej jest do piłki dolecieć. Jakby wsadził tam, jakby poleciał stąd, no, to był...
Dobrze, chujowo grał jak coś. Słaby widz jest z niego, także.
O, teraz dwójki, proszę bardzo.
O.
D K M Racing Team.
O Jezu, nie trafiłem.
I brama. Jest, jest.
Jest, uff, Boże, myślałem, bo obróciło mnie przy tej w ostatniej chwili.
Trafiłeś, trafiłeś, tylko letko było i to, ale jest git. Rozjechali się jak na Mazowieckiej.
Czuję, jak mnie bokiem obróciło.
<laughs> Z mazowiecką W W A.
Kurde, trzeba, nie, trzeba będzie wybrać albo trójkę, albo dwójkę, bo to ciężko będzie się przyzwyczaić, bo to całkiem inne role są do grania.
Jadę.
Kurde, znowu ci nie krzykłem, sorry. Mm, dobra.
Dobra, wracam. Daj Boże, żeby tu jest.
Dobra. Lecę. Rozwalony.
Dobra, dobra, trzeba, bo ten.
Jedź w niego.
Nie ma, nie ma.
O! Ale kurde, przewrotka idealna.
Jest tam brama.
Wjeżdżam.
Ładnie.
O ja!
<laughs> Ale blok.
Nice. Ale ci powiem, tu ją chciałem ogólnie, mówię takiego szczura, może mi się w drugą stronę, skąd ona szła, ale nie, nie miałem siły tego uderzenia takiego.
No. Ale mu to zablokowałem ładnie.
Nice. Ogólnie dobrze chciał to zbijać, bo jakby mocno w kozioł poszła, to ona by w połowie wylądowała.
No.
Dobrze to zrobiłeś.
Git. Udało się.
Mm.
Dobra.
Sorry.
A, spoko, spoko.
Czekaj.
<clears throat> Ładno, że wybita.
Gościu mnie ciśnie, idiota. Dobra, poczekaj, będziesz?
Nie trafiłem. No.
Masz. Kurde, żem wiedział, żem to dobił.
Boże, z dwóch stron jechali.
No, ja, ja, dobra.
Dobra, nie ma. <laughs> Ja! Zamiast poczekać jeden, to się napalili.
Okej. Okay. Jesteś?
No mogę wziąć.
Kurde.
Tak myślałem, że sam będziesz to chciał wziąć, wiesz? Tak czekałem.
Ja tak nie wie, nie wie, nie mogłem nadążyć, wiesz, za nią. Kurde, trochę zrypałem ogólnie. Dobrze. A nie musimy ten, oni nie grają dobrze. Nie wiem, co robić, czekaj. Jadę. Dobra, zabronił to. Jadę busta zabrać. Ten druga. Bal... Aj, dobra. No, chcieli tak, no ładnie to zagrali ogólnie.
Chłop zniknął z mapy aż.
Dobra. Aj, aj, aj. Nie trafiłem go tam, kurde.
Podał. No cóż. Nie ma źle.
<clears throat> Dobra, jadę ja.
Na razie jest w porządku. Lecimy dalej.
Dobrze. O Jezu, za krótko, za krótko, sorry.
Mm. Jakby szybciej poszła, to może i ja.
Czekaj, jak on to zagra, wiesz co?
Zostaw.
Kurde, robił przewrotkę, mówię gościu z samobuja huknie.
Ojej.
Dobra. Ładnie.
Mm. Nie miałem busa, bym ci to wypchnął.
Ajajaj, za szybko jechałem. Wiem, wiem, wiem.
O, jeszcze mnie rozwalił. Co za karakan.
Jesteś? Dobra, chociaż fajnie, że to się tak nabiło.
Jo.
Czekaj. Dobra. I kontra.
O nie.
Kurde, ja miałem na wprost. Ajajaj.
Mhm, szkoda.
Szkoda. Miałem w, chu- w cholerę na wprost miałem to. Oj, o. Pierdziele, co wybronił.
Dawaj.
Lecę. Ach. Czekaj. Dobra, muszę cofnąć gdzieś. Czekaj, gdzieś potrzebuję usta.
Dawaj.
No rozwalił mnie, nie wierzę. Co mi za plecami jechał dziad.
Też go rozwaliłem.
Dobrze. Dobra, zobaczymy, ten będzie chciał zgrać.
Co się pchasz?
Okay. Dobra, moja. Mordo?
O, myślałem, że dalej podasz.
Nie, ja myślałem, że ty... Bo ty stałeś w tym momencie, jak ja podawałem, to ty stałeś.
Myślałem, że dalej podasz. Mówię, git na bandę mi zgrasz, to pojadę.
Mm. No ja... A ja byłeś idealnie na wprost bramki i stwierdziłem sobie, dobra.
Kurde. Ale oni tam zapierdzieli i myślałem, że dalej, dalej to wypniesz, wiesz?
O.
O nie, najgorzej.
Dobra, jedź. No, aj. Nie ma, dobra.
Nie wierzę.
Nie ma. Jest. O ja pierdzielę, masakra.
Masakra.
Ale kurde, to nie mieli boosta, musieliśmy ich tu rozbujać.
Tu mi się tak odbiła do góry, że...
Uff, uff, że on tu nie trafił mi tego.
No. Uh.
Hard.
Dobra.
Mm, dobra, jedziesz ty.
Jadę, jadę.
Czekaj. Dobra, jadę pod niego. Wysokie się odbijają.
Co się pchasz?
Nie. Kurde, źle uderzyłem to. Dobra, jadę tam do nich.
Dobra, co zostanę w bramce na razie.
Uważaj. Rozwaliłem jednego. Brawo. Pojedziesz z nim? Ja. Ładnie.
Ale wino.
Ach.
Uh.
Mordo? Nice. Uff, żeś...
Ale to obroniłem dziwnie, ja pierdzielę, masakra.
Ja chciałem to zobaczyć, bo nie widziałem, powiem ci, ale ogólnie spoko, żeśmy tu tak trochę po swoich błędach, ale dobrze poszedł ten mecz.
No.
Jakby teraz trójki były, bym się cieszył.
Dało się. Dwójki są.
Kurde, dwójki, szkoda.
<laughs> Szkoda, no, bo było na, na wymianę, ale dobra.
Dobra, będziemy te dwójki wtedy.
Trochę tego, trochę tego i git.
Jest, zdążyłem.
Mm, żebym wiedział. Nie wybije, to bym... Mm, mm,
Aj, dobra, ryzykowałem niepotrzebnie. Brawo, mordo.
uh. Teraz musisz ty. Ładnie.
Nie trafiłem, kurde.
Ładnie, że wybita, dobra.
Bierzesz? Bierz.
Nie, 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 mam, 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 mam bu, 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 busa.
Dobra.
Teraz dopiero bym mógł wziąć.
Mm, teraz to on wziął. Wow. Brawo, mordo. Bierz te busta z tyłu. Dobra, rozwalony.
A tu jest ten. No spokojnie.
Mm.
Dobra.
Moja.
Dobra.
Możesz jechać. Nie wiem, co robić. Musisz brać. Uważaj plecy. Brawo, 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 brawo. Brawo. Aleś go porobił, nie? W szoku.
Dawaj. Hmm, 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 hmm.
Zabrałem mu boosta. Tamten nie ma boosta. Jadę. Jadę na drugą.
O nie, najgorzej.
Dobra, oni się zamotali.
Jestem z tyłu.
Mm. Dobra, wciągnęli mnie w to trochę. Dobra, masz czas. Brawo.
Ja.
Ach, Jezu, niepotrzebnie w to leciałem. Brawo. Gościa wywaliłem, jest, masz czas, brawo.
No, przejmij.
Wielce.
Będzie środek szła.
Nie zdążę. Moja.
Ale trochę krótka.
O nie, jednak nie.
Dobra, cofam. Kurde, leci, biorę.
Mit.
Masz? Aj.
Nie zdążyłem odwinąć się w bramce. Kurde. No tak tam to miał normalnie.
Ja po locie od razu na bandę poszedłem niepotrzebnie. Kurde, mogłem zjeść, a nie zdążyłbym nawet. Dobra, jedź.
Nie zdążyłem wpaść do bramki i nawrócić.
Moja?
Boże?
Jest!
Dało się.
Chłopie, dobrze spadłem na małego boosta, nie?
Mm.
Bo nie miałem.
Mój Jezus. Myślałem, że on to...
Tu, mał... tu małego dotkłem.
A dziwne, że on... A bo on bez bu... Aha, jeszcze się przewrócił.
Uff, no.
<laughs>
Uff, dobra, jazda.
No lecimy dalej. Zobaczymy.
Zaczynam od zera.
Jo. Remis.
Lecę.
Dawaj. Let's go.
Chciałem go zmylić, wiesz? Nie chciałem, nie chciałem mocno.
Kurde. Wybił, wybił mi jeszcze go szczeliłem.
Dobra, nadbiłem nad nimi, mam czas na powrót. Jadę.
Dobra.
Rozwalony. Masz czas i wyjeżdżaj.
O nie, wierzę. Za nisko sobie poleciałem. Zarąbałem.
Uff, dobra, zdążyłem, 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 mordo.
Masakra, jak zarąbałem. Tragedation.
Dobra, jadę w to.
Jestem. Brama.
Miałem boosta. Ja pierdzielę, bez boosta!
O Boże.
Jadę.
O Boże.
Jest! Uff.
Dobra tam.
Dobrze, że błędy popełniają, nie? To jest to.
No.
No dwójki, no mówię, to nie wybacza błędów. Dwójki nie wybaczają. W trójkach idzie nadrobić, ale tu dwa błędy.
No, to nie. Już tu idzie kontra, to już jest tragedia.
On źle z bandy i drugi źle przyjął. Dobrze, dobrze, chociaż potrafimy to wykorzystać. Jest dobrze, jedź.
No, dobra, jadę. Łogień.
Dzięki za info na czacie. Dobra, poczekam, zobaczymy, co zrobią.
Uwaga.
Dobra, on to nie trafi. Lecę. O Jezu. Dawaj, do przodku. Jest! Nabiłem na niego! Nabiłem na niego, zobaczcie, salto gościu wywinął.
Jak to podrzucił! Ja widziałem to. Jak się nabił on na ten, na przód samochodu.
Idealnie, chyba dostał, dostał chyba tu jeszcze, tu, o!
Jak wypchnąłem to, w ogóle to tragedia. O, <laughs> to hit.
Ja, idealnie. Dobrze, dobrze.
To jest hit, nie? <laughs> Jedziesz.
Jazdunie.
Elegancko tego. Próbuję?
Zostawiam.
Nie wierzę.
O Jezu, nie trafiłem, dobra, poczekam.
Nie wylizło.
Jadę w niego. Dawaj.
Aż. Masakra.
Miałem boosta dużo ogólnie.
O, rozwaliliśmy się.
Dobra, wygrałem to.
Jadę.
No rozwalę.
Proszę nie odbij się, ja... Dobra. Zdążysz? Dobra, gościu zrypał tak konkretnie, że szok.
Bo rozwaliłem jedno. Bo mam trzy boosta, nie?
Lecę. O Jezu.
Walnąłem chłopa. <laughs>
Kurde, ja u nich pod bramą. Uważaj.
dwadzieścia siedem boosta.
Brawo. Mam boosta. Jedź po boosta se.
Jo. Mam.
O Jezu. Uff. Dobrze się cofać zacząłem.
No.
Pięknie, mordo. Masz czas. Brawo, brawo. Podaj. O Jezu. Dobra, czekaj.
Mm.
Aj! Chciałem sobie przyjąć na bandę, ale dobra, oni nie mają czas, to jest, mają czas teraz, żeby zrypać. Dobra. Dobrze, nie traf. A trochę go prze, prze, przeliczyłem się, ci powiem.
<laughs> O Jezu.
Bo z tego pierwszego puściłem. Dobra, es, Esunia, Esunia, nie wierzę.
Trzymajcie się. O! Może brama jeszcze. Jeszcze dorzucił.
Nice shot. Shot.
<laughs> Shot. Dobry shot.
Nieźle. Ty, to trzy z rzędu, jo?
No, możemy jeszcze jeden zagrać, tylko żebym sobie...
Możemy spróbować. Ludzie też pisali, że nawet jak przegramy mamy wrzucać, także...
No obojętnie, dobra, już niech będzie te dwójki czy trójki, jeden ciut, co wyszuka, to będzie.
Tak.
Ale fajnie, bo to dwadzieścia minut akurat.
Oj, kurwa. Sino, mistrzunia.
A więc jeszcze jeden, co zagramy i gitara siema. No ja mam
Ty, bo żeby znalazło, co to było? siedem dośrodkowań, trzy gole, trzy obrony, cztery strzały. No dobry mecz, dobry mecz. Jak na dwójki.
cztery obrony. Ładnie.
Sino, było tyle jeszcze. O, farma na koniec.
No dwójeczki.
Farma, dwójeczki, dziękuję, dobranoc. Dobra. Daj Boże, jeszcze raz taki jak mieliśmy i będzie git.
Jo. Bez cięcia było.
Zesła.
Dziękuję.
No, dobra, nie napala się na piłę, widzę.
Bo jego był zimnym boosta brali, no.
O, dobra, gościu mnie tu ciambuko zrobił. Brawo.
No, chciałem go zmylić, ale się nie udało.
O Jezu, o Jezu. O. Dobra, nice.
Boże, wyrzuciło mnie.
Czekaj.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Mm, nie dałem rady na spokojnie, kurde, źle.
No ja zrypałem.
Mm.
Kurde, tam mogłem sobie to uderzać, a nie... Chciałem, ja chciałem tego boosta, bo miałem tylko trzydzieści tylko ogólnie.
Jo, jo. No to mówiłem, że na... To mówiłem, że na spokojnie.
Dobra.
Idź już.
Mhm.
Jadę.
Mogę walnąć i sobie wtedy boosta wziąć. O Jezu.
Roluję się.
No i dobra. Mordo. Kurde. Jezu, co on zrobi? Co on zrobi?
O Boże.
Dobra, dobra, nie mam pytań. Można i tak też.
Można. Można, można.
Po błędach, ale te ci są to nie było.
Ja by wypu- ja by im wypuści... Ja by im wypuściłem.
Ja nie, nie wiem, czekaj, pokaż, co to jest.
<laughs>
Co to zrobił? Ten by to ogarnął? Jo, nie, nie ogarnął tego.
Nie.
Kręcić mu się zachciało.
A tamtego za bardzo odwinęło. Że?
Może? Mm.
Dobra. Trzeba wrócić troszeczkę. Moja.
Dobra. Znowu we dwóch. Brawo, mordo. Jezu.
Mm.
Nie ma. Mordo, zawróć. No jest!
<laughs> Ja.
Jest, jest. Ja myślałem, że nie zdążysz. O Boże, ja, ja zamiast chłopie wracać na bramkę, tylko co Nice.
Tydzień cofałem chyba. Opa!
Fart, fart, że tamten gościu był po boosta, jedź.
Ja. Jadę.
Ale no dwójki są zwariowane, kurde. Brawo.
Ale cofałem mocno.
Lecę. Nie trafiłem, nie, chłopie, wpadłoby.
U.
No, wpadłoby to. Kurde, szkoda.
Ha!
Jadę. Mm, nie widziałem, gdzie jest gość.
Dobra. O mój Jezus.
Pięknie, pięknie, pięknie. To samo zamęt zrobi. Bardzo ładny strzał. Dobrze, że to jeszcze tykłeś po uderzeniu jego.
No.
Jadę.
Dobrze, zablokuję się bardziej.
Ach, źle. Okej.
Próbujemy busty.
Lecę. Mm, trafiłem, nic. Jak cię przeleci, to będziesz... Dobra, wracam, możesz brać to. Uważaj. Brawo. Dobra, jedź z tym. Plecy.
Ale źle. I'm sorry.
Dobra, jadę.
Masz?
Nie ma, nie ma. Mm, zablokował.
Kurde, mogłem to inaczej, mogłem to inaczej obskoczyć. Niepotrzebnie dostałem.
Broniłem, ale się nabiło z powrotem.
Kurde, nie, nie wiem właśnie, nie, czasami jaj. Nie wiedziałem, co mam tu zrobić. Dobra.
Nie gorzej.
Jadę. Mm, nie trafiłem. Rozwaliłem tego jednego. Dobra, masz czas. Okej. Pusto zabrać.
O nie. Dobra, boosta nie mam.
O Jezu, co odwaliłem.
Mój Jezu.
Co ja odwaliłem tam najgorszego?
Coś ty narobił. O Boże, w chłopa wleciałem, jak dobrze.
Mordować. Chłopie, ja chciałem to przyjąć, ale nie wiedziałem, że taka ofensywna pójdzie. O Jezu. Jedź, leć. Lecę, zbijam to. Dobra.
O Boże, na mnie się jeszcze nabiło.
Jest! Na przepychankę, chłopie, nie? Bo ten za plecy mu wyskoczyłem. O Jezu, ale jest... <laughs> Jaka ten mecz, ten mecz to jest masakra, nie?
Patrz, widziałeś to mnie.
Są tak pchane piły.
Patrz tu, pa. Tutaj to mój Jezus.
No, są tak pchane piły, że to jest szok. Dobra.
Na razie w miarę się udaje.
Dobra, jest.
Żebym wiedział, jak tu zostanie.
Chciał mnie rozwalić.
A ja też chłopa chciałem.
Dobra. O Jezu.
Ajej.
Jest, wybić wybiłem, ale on już leci. Zabiorę mu boosty.
Dobra, git. O kurwica, to może wrócisz.
Zabrałem mu boosta. Dobra, jadę do niego. Czekaj.
Bo ja jadę teraz ja po busta. Mam.
Czekaj! Aj! Dobra, ja muszę boosta wziąć. Lecę w to. Obronił.
Dobra, trzeba bronić. Będę się wychylał bardzo.
Wybacz, mordo. Lecę. Aj, odbił mnie. Dobra, nie ryzykujmy, nie ryzykujmy. Dobra. Mamy to. Mamy cztery z rzędu.
Ładnie, ładnie. Elegancko udało się.
Uff, żeśmy wymęczone ludziska, ale, ale dobrze poszło.
Ale się udało, no. Tak więc jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika na kanale. Do następnego odcineczku. Na razie trzymajcie się. Cześć.
Elu.